Drugi tydzień listopada przyniósł niewielkie obniżki cen paliw na stacjach w Polsce. O 2 grosze spadła średnia cena 95-oktanowej benzyny i aktualnie za to paliwo płacimy średnio w Polsce 4,37 zł. O 1 grosz do poziomu 4,28 zł obniżyła się cena oleju napędowego, a na poziomie z ubiegłego tygodnia, czyli 2,09 zł za litr, cały czas pozostaje cena autogazu. I te obniżki cen paliw na stacjach w Polsce chyba powoli się już kończą. Obserwujemy taki powolny spadek od początku września. Ta dynamika zmian nie jest duża, ale obniżka jest już zauważalna, bo w perspektywie tych kilku tygodni sięga kilkunastu groszy na litrze. Natomiast ostatnie dni na rynku naftowym to wzrost cen surowca. Właściwie od początku listopada ropa drożeje. W mijającym tygodniu te podwyżki jeszcze przyspieszyły. Najpierw za sprawą informacji o rosnącej przewadze Joe Bidena w wyścigu o amerykańską prezydenturę, a później w efekcie doniesień o obiecujących wynikach szczepionki na koronawirusa. Te informacje opublikował koncern Pfizer i firma BioNTech, które pracują wspólnie nad taką szczepionką. I te optymistyczne informacje na temat szczepionki, która może zakończyć pandemię, przełożyły się na wyraźny wzrost cen ropy na światowych giełdach. W środę baryłka ropy Brent na giełdzie w Londynie kosztowała przez chwilę ponad $45. Jest to poziom, który ostatni raz był widziany jeszcze przed początkiem jesiennej fali epidemii na świecie. To w końcówce tygodnia ten optymizm troszeczkę wyhamował, ropa już nie drożała. Natomiast te podwyżki na światowych giełdach już powoli zaczynają przekładać się na hurtowy rynek paliw w Polsce. Jeżeli chodzi o ceny na stacjach, to w przyszłym tygodniu nie spodziewamy się jeszcze podwyżek, ale ta obniżkowa tendencja obserwowana właściwie od początku września powoli chyba dobiega końca i spodziewamy się stabilizacji cen na stacjach.